Kochani, od kilku tygodni testuję u siebie na niektórych social media agentów podpiętych pod moje konta. Niektórzy z Was zobaczyli, że, że coś się tam dzieje. Tak samo to nie tylko komentarze, ale także w odpowiedziach, w prywatnych wiadomościach. Zdaję sobie sprawę, że no, co po niektórzy są oburzeni i tak dalej, ale popatrzcie na to z drugiej strony. Na tą chwilę subskrybuje, obserwuje mnie około trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi i codziennie dochodzi po kilkaset osób, a nawet więcej. Reakcji, interakcji dziennie jest tysiące, komentarzy, wiadomości prywatnych do mnie i tak dalej. Fizycznie nie ma nawet możliwości, gdybym siedział od rana do nocy, żeby na wszystko zareagować osobiście, odpisać, odpowiedzieć i tak dalej. I tak poświęcam na te swoje konta na socialach codziennie, dzień w dzień po kilka godzin. Wystawiając swoje treści, także czytając, co piszecie i tak dalej, czy wchodząc w jakieś dyskusje, bo nawet jeżeli jakaś, jakąś dyskusję prowadzą moi agenci, to y, y, często się włączam i wchodzę, wchodzę w tą dyskusję. Więc y, no, tak to wygląda. Wiecie, z drugiej strony może nie być żadnych reakcji, bo przy takiej ilości kontentu i wiadomości od was nie, nie ma fizycznej możliwości, nikt, nikt nie jest w stanie, by trzeba było nic nie robić, a i nawet się nie wyrobisz, bo jest tego za dużo. Więc oczywiście to nie jest jeszcze wszystko idealne, to wymaga prac. Pracujemy nad tym, udoskonalamy. Cały czas to jest testowane i uczone na mojej wiedzy, więc wiecie, to jest, ja sam się nad tym zastanawiam, no, jest to jakaś tam forma testu, to wszystko. Tylko pamiętajcie jedną rzecz. <laughs> Ta technologia dzisiaj jest w najgorszym miejscu. Jutro już będzie tylko lepiej, za miesiąc jeszcze lepiej, a za rok? Gwarantuję wam, że za rok się nikt nie kapnie, z kim rozmawia po drugiej stronie. Taka jest prawda. Takie idą czasy. Pozdrawiam serdecznie.